Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj Was zapraszam na projekt denko. Naprawdę projekt denko konkretnych rozmiarów. Najpierw oczywiście kilka informacji praktyczno-technicznych. Z najbliższym testem kosmetyków spotkamy się dopiero w przyszłym tygodniu, na pewno nie wcześniej, z racji tego, że moje usta potrzebują czasu, żeby się wygoić, a też nie do końca mam ochotę Wam po prostu na nie robić zbliżenia, co w makijażu jest nieuniknione. To sprawa numer jeden. Sprawa numer dwa. Gorąco Was zapraszam do obejrzenia poprzedniego filmu, a więc nowości. Tam czeka dla Was niespodzianka, ale ona jest tylko dla wytrwałych, taka moja podpowiedź. Czy coś jeszcze chcę powiedzieć? Chyba nie. Myślę, że możemy już przejść do filmu. Lecimy. Pamiętajcie o kciuku w górę, o zostawieniu komentarza i o subskrypcji. Zbliżamy się do 15 tysięcy, 15 tysięcy, super rozdanie. No, to tyle ode mnie, co już miało być filmem. Słuchajcie, tym razem denko będzie naprawdę gigantyczne. Tych produktów mam tutaj od cholery i ciut ciut. No to lecimy. Produkt numer 1, Biowax. Biowax, szampon oczyszczający octowy. A więc jest to ta seria kosmetyków marki Biowax, którą Wam polecam od dawien, dawien, dawna. Tym razem postanowiłam sobie zrobić odrobinkę przerwę od nich, choć podobno wiecie co, to jest lipa, że włosy się przyzwyczajają do szamponu. Podobno jest to totalny mit, natomiast no mimo wszystko ja teraz postawiłam na inny szampon, natomiast cała ta seria, najlepszy jest szampon, najlepszy jest spray octowy w drugiej kolejności i w trzeciej maska. Gorąco Wam polecam, produkty łatwo dostępne, drogeryjne, a bardzo dobre i nie pachną octem i nie wysuszają włosów, przynajmniej moich, za to bardzo dobrze doczyszczają skórę głowy. Dalej, kochani, olejek do demakijażu i do oczyszczania twarzy, olejek marki Missha. Przepraszam Was bardzo za to urąbane opakowanie. I to jest Dryness Off. I słuchajcie, to był olejek o zapachu lawendowym. Produkt tak wydajny, że to przechodzi ludzkie pojęcie. 305 ml. Wydajność ekstremalna, szybkość zmywania makijażu ekstremalna, zapach obłędny, no ale lawendowy. Jeżeli ktoś nie lubi zapachu lawendy, no to po prostu nie podoła. Natomiast w tej serii są też inne zapachy i był to jeden z najlepszych olejków, jakich używałam właśnie do demakijażu. Także jeżeli szukacie takiego produktu koreańskiego, który Wam wystarczy na naprawdę długo, to i będzie przy tym obłędny, to ten Wam serdecznie polecam. Kolejny olejek zużyty to olejek Pyunknag yul Deep Cleansing Oil i tu się ma troszeczkę inaczej sytuacja, ponieważ on nigdy nie był moim jakimś mocnym faworytem. Jest to produkt bardzo poprawny, produkt ze względu na skład, na markę, taki bardziej bezpieczny, bez substancji potencjalnie drażniących. Więc przede wszystkim jest polecany osobom z cerą wrażliwą, z cerą atopową, skórą atopową i tym podobnymi historiami lub po zabiegach jakichś kosmetycznych. Pewnie przy jakichś tam retinolach i tak dalej też on by dobrze zdał egzamin.
Natomiast nie jest to produkt absolutnie w moim przekonaniu bajerancki, ani super nie pachnie, ani nie jest jakiś turbo, turbo szybko zmywający makijaż. No po prostu nie, ja zdecydowanie wolę Missha i co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości. Dalej, słuchajcie, złożyłam maseczkę z Isntree, maseczkę, która była u mnie wielokrotnie w ulubieńcach. Jest to maseczka z piołunem i glinką. Jest to oczywiście maseczka koreańska, bardzo dobra maseczka, taka detoksykująca, lekko oczyszczająca. To nie jest jedna z tych maseczek, które są agresywne, które przesuszają skórę, które zbyt mocno jakby na nią oddziałowują. Jest to maseczka, którą, zabijcie mnie, nie wiem ile tutaj producent pisał, że można ją używać w tygodniu. Ja ją używałam nawet 2-3 razy w tygodniu. Jest ona bardzo przyjemna w konsystencji, wykonywałam ją zawsze w wannie, przez co ona też nie zastygała na mojej twarzy, no bo jest to glinka, więc ona wykazuje takie lekkie właściwości zastygające. Naprawdę bardzo dobra maseczka z glinką, która dodatkowo delikatnie eksfoliuje nam martwy naskórek. Bardzo fajny produkt. Dalej maseczka z Yves Rocher i to była maseczka Pure Menti, czysta pewnie mięta, tak obstawiam. I o ile czarna maseczka z tej serii była bardzo fajna, też była taką maseczką bardzo delikatną, taką lekko oczyszczającą, powiedziałabym, trudy dnia codziennego, o tyle ta była do skóry mieszanej i tłustej, czyli tamta musiała być automatycznie do skóry suchej. Nie wiem, ta osobiście na mnie nie zrobiła żadnego wrażenia, nie miałam po niej takiego poczucia jak właśnie po tej ciemnej z węglem, aby moja skóra była w jakikolwiek sposób taka oczyszczona, czy wręcz odświeżona, bo często głównie te maseczki mają takie działanie, te lekkie maseczki, działanie bardziej takie odświeżające naszą skórę niż zasadniczo oczyszczające. No i tej zdecydowanie nie polecam, nigdy bym do niej nie wróciła. Dalej mamy dwa peelingi, a właściwie aż trzy peelingi, które powiem Wam na chama, na siłę starałam się wypaprać. I pierwszy to jest Eveline Cosmetics Insta Care Skin, oczyszczający peeling pasta do twarzy przeciw zaskórnikom. Konopie, korund, glinka, głęboko oczyszcza, odblokowuje pory, skóra młoda z niedoskonałościami. No, może faktycznie jestem za stara na tą skórę młodą, gugu dla mnie. Naprawdę produkt daremny i strasznie mocno kremowa baza, strasznie mało drobin, strasznie mało konkretów w tym produkcie. To samo, a właściwie jeszcze gorzej tyczy się marki Only Bio i peelingu adaptogennego z pestkami truskawki, Mikrodermabrazja. Te pestki truskawki to jest pic na wodę, fotomontaż, one tam są, ale one generalnie nie mają prawa wykazywać działania eksfoliującego naszą skórę. Jest to zupełna porażka i moim zdaniem ten peeling już totalnie nie robi nic. Jeżeli mam sobie nacierać twarz po prostu kremem, to jest dla mnie osobiście nieprzyjemne, bo te produkty charakteryzują się właśnie taką bardzo lekką formułą.
Najlepszy potencjalnie był ten, czyli Only Bio Kombucha, to była pasta peelingująca, pestki moreli i papaina, a więc tutaj mieliśmy również enzym, który miał dodatkowo nam eksfoliować ten naskórek. Ten nie był aż tak daremny, ale znowu jest to, słuchajcie, kolejny po prostu peeling drogeryjny, który zupełnie nie sprostał moim oczekiwaniom. Teraz używam tego z Eveline, który jako peeling mechaniczny znowu nie sprostuje moim oczekiwaniom z serii Beauty and Glow, natomiast jako peeling enzymatyczny, co ciekawe, bardzo dobrze mi się sprawdza, tylko obawiam się, że właśnie jego wydajność jest bardzo, bardzo mała, ale to jak go skończę, to wtedy będziemy analizować. Dalej zużyłam, znaczy powiem Wam szczerze, nie zużyłam, po prostu wylałam resztkę, nawet nie do końca, żelu z Planeta Organika. O tym żelu było w ostatnich ulubieńcach i bublach miesiąca. Jest to żel, który mnie zirytował do granic możliwości. Pestki bazylii oraz marakuja, żel w postaci gluta, bo to nawet nie idzie powiedzieć galaretki, który chciałam zużyć jako płyn do kąpieli, ale niestety ten glut od razu opada na dno wanny i tylko wodę zmarnowałam, bo musiałam ją wylać i jakby tą wannę na nowo spłukać. Tak daremnego żelu pod prysznic dawno nie miałam. I teraz coś, co może Was zainteresuje, czyli nowa seria marki Rituals, seria Serendipity. Serendipity, tak. I to ma być, ktoś tutaj mówił przy okazji kalendarzy adwentowych, że to ma pachnieć, czy przy okazji jakichś paczek PR-owych, jakimś tam drzewem i czymś. Wiecie, no ja mam katar, ale tak jak wspominałam, zapachy czuję bardzo dobrze i dla mnie, no oczywiście musiałam się zalać, to pachnie tak pudrowo i tak słodko, jakoś tak dziwnie, po prostu pudrowo, o tak bym powiedziała, pudrowo. I mi osobiście ten zapach w ogóle się nie podobał. Zużyłam tą piankę, był to żel pod prysznic w formie pianki, zużyłam, ponieważ kocham tą formułę. Jeszcze raz dzięki Paula, jeżeli to oglądasz, za przesyłkę, bo ten produkt właśnie znalazł się w paczce od Glam Pauli. Pochodzi on z kalendarza adwentowego Rituals, to nie żadna tajemnica i nie jest to mój zapach, po prostu nie jest to mój zapach na milion milionów procent. Dalej zużyłam maseczkę z Orientany i to jest maseczka niebieska Chotunia, maseczka z serii Glow. Powiem Wam, że jestem bardzo mile zaskoczona tymi maseczkami z tej serii Orientany. Tutaj mamy 30 ml, ona starcza na 4 razy. O tyle, co jest upierdliwa, to to, że ją trzeba trzymać 20-30 minut na twarzy, więc to mnie trochę drażni, ja wolę szybsze maseczki. I ona miała być również maseczką oczyszczającą, zmniejszać pory, zmatowić skórę i jednocześnie nawilżać. I jest to właśnie maseczka z tej serii takiej jak choćby ta z Yves Rocher, czyli taka właśnie oczyszczająca, odświeżająca jakby naszą twarz z trudów dnia codziennego. Nie jest to jakaś maseczka o agresywnym, mocnym działaniu, ale bardzo, bardzo zdecydowanie przyjemna. Dalej płyn do kąpieli z Isany, a więc płyn lawendowy z wanilią. Jest to płyn, który zawsze kupuję, jeżeli nie mam innego pomysłu, a mam po drodze, że tak powiem, Rossmanna gdzieś. Jeżeli nie macie koncepcji, to polecam. Wszystkie inne te zapachy z Isany mi osobiście się nie podobają.
Dalej, słuchajcie, zużyłam płatki pod oczy z Eveline, to są te Cooling Compress, a więc płatki chłodzące. Jeszcze dodatkowo miałam je w lodówce. Najlepsze płatki drogeryjne, takie pod oczy jednorazowe. Naprawdę gorąco Wam polecam, jeżeli nie używacie normalnie płatków pod oczy, a chcecie tylko przed jakąś imprezą, to polecam te chłodzące, bo są chłodzące i jeszcze jakieś, więc te są najlepsze, kosztują, nie wiem, tam około 3 zł, a naprawdę robią robotę. Mam tutaj też duże opakowanie płatków Petitfee z B-glukanem, mocno nawilżających i to są płatki te takie na płachcie, więc one nie są hydrożelowe. Bardzo dobre płatki, też trzymane w lodówce, dodatkowo wiadomo na początku chłodzą. Ich ogromnym atutem jest to, że one się nie przemieszczają i też nie odparowują, ponieważ płatki hydrożelowe, jeżeli przytrzymamy je za długo, potrafią nam odparować trochę. Znaczy ja to tak nazywam, odparować skórę i ta skóra paradoksalnie wcale nie będzie nawilżona. Płatki na płachcie dosyć szybko czujemy, kiedy stają się lekko suche i wiemy, że to jest ten moment bez patrzenia na zegarek, aby je zdjąć. Dają bardzo dobre rezultaty, bardzo osobiście je lubię i bardzo Wam kolejny raz je polecam. O, jak jesteśmy przy Biowaksie, to również zużyłam maskę z tej samej serii, a więc maskę intensywnie regenerującą. Powiem Wam, że ostatnio moje włosy, czyli seria octowa, tak, z octem jabłkowym. Ostatnio moje włosy przez te przeziębienia i tak dalej, przez niemycie ich regularne, wiązanie w koczek i tarzanie się po prostu powyże, były niesamowicie poplątane, pokręcone i ta maska mnie jakoś zirytowała, że sobie z tym nie poradziła, ale generalnie maska jest też zdecydowanie warta polecenia. O! Widzicie, jak jesteśmy przy maseczkach, to mam też tą. Ona jest, słuchajcie, cała zużyta, wiem co powiecie. Mogę to rozciąć i się w tym grzebać. Ja wiem, że niektórzy tak robią, natomiast ja nie będę tego rozcinać i nie będę się w tym grzebać. I jest to, słuchajcie, właśnie ta lepsza maseczka. I co? I ona jest do cery suchej? Nie. Po prostu jest oczyszczająca z roślinnym węglem do skóry z niedoskonałościami. No i ta maseczka jest zdecydowanie lepsza od tej białej. Bardzo dobrze mi się sprawdzała, stosowałam ją regularnie i tak jak mówię, jest to maska, którą się nakłada niby na ile? Na 5 minut. No to ja może trzymałam 5, może trochę dłużej i jest to właśnie taki typ maski, słuchajcie, odświeżającej skórę. To nie jest tak, że ja te wszystkie maski zużyłam naraz, żebyście mnie nie wzięli za idiotkę, ale mam kolejną maskę oczyszczającą i jest to Super Matcha z Some By Mi i to była taka maska już mocna. To była maska, która trochę przypominała The Body Shop, która trochę przypominała maski z... No z czego? Znowu zapomniałam. Glam Glow. To była naprawdę maska konkretna i jej dodatkowym minusem jest fakt, że mimo tego, że była dobrze dokręcana, to niestety pod koniec już wyschła. Jest to maska z maczą i glinką i ona, tak jak mówię, ma dosyć mocne działanie, jest już taka bardziej agresywna, ale i też dająca dużo lepsze rezultaty, jeśli chodzi o oczyszczanie twarzy. Natomiast jest to maseczka, którą raczej bym nie stosowała. Ile oni tutaj piszą, że trzeba ją położyć? Znaczy co ile? Nie piszą. Nie stosowałabym jej więcej jak raz w tygodniu.
Dalej, słuchajcie, mam wianek peeling do ciała z mielonymi pestkami malin. Fajny zapach, fajny produkt, troszkę upierdliwy, jeśli chodzi o mycie później po nim wanny. Był bardzo przyjemny, ale nie było to coś, co by mnie powaliło na łopatki i bym powiedziała wow, wow, wow. No, dalej, kochani, mamy dwa dezodoranty, jeden Garnier Invisible. Czy ktoś pamięta, który to był Garnier mój ulubiony, bo to na pewno nie był ten. I Vichy. I powiem Wam, Vichy miałam wcześniej w kulce, potem miałam w sprayu, teraz sobie znowu kupiłam w kulce, bo nie do końca chyba jarzyłam rzeczywistość. Powiem Wam, że ten dezodorant z Vichy, nieważne czy w kulce, czy nie w kulce, to jest taki antyperspirant w ogóle, nie? 48 godzin, jest naprawdę dobry, bo mam taki, muszę go właśnie po prostu wypierniczyć, Garniera, niby jakiś z magnezem, niby 72 godziny, yo, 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 który... Ja wiem, że ja byłam chora i się pociłam, ale ja jeszcze czegoś takiego w życiu nie przeżyłam, żeby tak przy tym nieładnie pachnieć i too much information, więc Vichy kupiłam znowu. O, przecież o to kiedyś chodziło w projekcie Denko, aby mówić, co się kupiło znowu. Dalej mam płatki pod oczy z osiołkiem, czyli seria od Świnki. To są takie płatki również specyficzne, one nie są ani hydrożelowe, ani na płachcie, one są takie glutki. Były bardzo fajne, swego czasu były w boksie, które sygnowałam i naprawdę fajne były. Natomiast powiem Wam szczerze, że po kolejnym po prostu zużytym opakowaniu, miałam więcej niż jedno, już jakoś moja chęć na kontynuowanie ich minęła. Dalej mamy moje ukochane płatki do, po prostu płatki, takie bawełniane płatki Alaxo, a więc to są te płatki, kochani, w których trudno mi wytłumaczyć normalnemu człowiekowi, dlaczego mam wydać 20 zł za płatki, a nie 3. No ja je po prostu kocham i je polecam. No to jest długa i skomplikowana historia i ona moim zdaniem zawsze brzmi nierealnie. Zawsze brzmi to moim zdaniem albo jak reklama, albo jak coś w stylu już nie wie pani, na czym jej <clears throat> tyłeczek jeździ. Ale są wyjątkowe. Dalej, kochani, mamy maseczkę pod oczy z Sephory. Ja lubię te maseczki, bo one są no takimi po prostu płatkami pod oczy właśnie na płachcie. Zupełnie się tego nie opłaca kupować, ja to miałam z kalendarza adwentowego z zeszłego roku, a że tutaj się nie dopatrzyłam daty ważności, to założyłam, że to jest ważne nadal. Kochani, peeling z Hello Body Coco Kiss, peeling do ust, którego trochę o nim po prostu zapomniałam, zresztą widać po stanie opakowania, że gdzieś tam mi to w czeluściach tych moich pudełek na wannie przepadło.
To był bardzo przyzwoity cukrowy peeling. Natomiast jak wszystkie kosmetyki Hello Body, bo wiecie, że ja robiłam ich test, tak naprawdę moim zdaniem te kosmetyki nie są złe, ba, niektóre są nawet bardzo, bardzo dobre. Tylko po prostu z racji marketingu, kombinatorstwa z tymi cenami i tak dalej, i tak dalej, troszeczkę mamy niechęć do tej marki. I to powoduje, że właśnie nawet nie mamy ochoty ich spróbować, więc powiem tak, są lepsze peelingi, nie kupujcie tego, bo się nie opłaca. Szczególnie gdybyście chciały kupić tylko sam peeling. Dalej mam żel pod prysznic La Petite Marseillais, przepraszam wszystkich za mój francuski, to jest żel męski, drzewo. On jest, słuchajcie, ciało, twarz, włosy. Ja bym chciała tylko przypomnieć jako ciocia dobra rada, żeby wasi faceci nie myli tymi żelami włosów. Nie, nie. Szamponem, po prostu szamponem. Natomiast powiem Wam, że znowu ten żel kupiłam mężowi. Ma bardzo ładny, taki typowo właśnie męski, drzewny zapach. Lubię ten żel. Będę szczera, zresztą wiecie, że ja w ogóle tą markę lubię. Dalej mam maseczkę z kombuczą, maseczkę w płachcie marki Jadach. I to była, słuchajcie, maseczka, o ile się nie mylę, ale tak mi się wydaje, bo ja nie zawsze wrzucam opakowania po maseczkach w płachcie, z której niesamowicie ciekło. Po prostu może i ona była dobra w działaniu, ale poziom jakby tej esencji, która z niej wyciekała, nie, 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 nie i jeszcze raz nie. Dochodzimy do końca, zbliżamy się. Na koniec zostawiłam prawdziwy hit i prawdziwe największe moje rozczarowanie tego denka. Pierwsza rzecz to Elemis Pro Collagen Eye Review Mask, czyli maseczka pod oczy z Elemisa, którą nakładamy na noc. Możemy ją albo nakładać 3 razy dziennie, albo, no, puste opakowanie, nie wiem po co je otwieram, tu jest jeszcze resztka, albo 3 razy w tygodniu, znaczy się, albo codziennie, jak tam nam się chce. Bardzo dobry produkt, byłam z niego bardzo zadowolona. To ma 15 ml, to mi starczyło chyba coś na około 3 miesiące, ale ja stosowałam ją praktycznie codziennie. Jeżeli macie kasę, macie ochotę, to gorąco Wam polecam. Przypomnę, że na kosmetyki marki Elemis cały czas 30% rabatu wchodzi mojego. Nomen omen, przy tym miejscu chciałam się zatrzymać, bo choć to nie jest też czas i nie miejsce na te rozkminy odnośnie tego teraz oznaczania dla odmiany wszystkich filmów, czy to paczka PR, czy to barter, czy to kasa. No i co, jak miałam te kosmetyki od marki Elemis i pokazuję, że mam zużyty taki kosmetyk w filmie typu denko, który nie jest ani na zlecenie, ani nic, ani to, to ja nie oznaczę tego filmu jako film zawierający lokowanie produktu, bo ni cholera tym lokowaniem produktu nie jest. I to jest, mówiłam zawsze, skomplikowany temat. I teraz mam takie wrażenie, że najlepiej byłoby powiedzieć też, że na przykład jeżeli dostałam coś od męża i nie wydałam swojej kasy, znaczy od męża to może zły przykład, bo mamy powiedzmy budżet, ale powiedzmy, nie wiem, dostałam coś od koleżanki, od rodziców, to też mam to oznaczać, bo też wtedy jakby inaczej oceniam troszeczkę ten produkt być może, bo nie wydałam na niego swoich pieniędzy. No.
I olejek Superfood, również marka Elemis, również olejek, który bardzo dobrze mi się sprawdzał. Jest to kosmetyk o bardzo też specyficznym zapachu. Zostawię Wam w opisie może link do filmiku po prostu z recenzją tychże kosmetyków. I dochodzimy do bubla i hitu. I zacznijmy od bubla. Wiecie, że... A, sorry, jeszcze mam wibo złoty eyeliner Katosu, wyrzucam go, bo wiecie co, on już jest tutaj bardzo, bardzo gęsty. No a mam identyczny nowy z wibo, tym razem Karolina Gilon, nie? No, to jest ten złoty i on jest zajebisty, czy jako tu kącik, czy do zaznaczenia górnej powieki. Mój ulubiony eyeliner od dawna to jest eyeliner Varietta z Eveline, natomiast dostałam taki eyeliner marki Freyara, pamiętacie to? Takiej chińskiej marki, taki kurde no name niby by się wydawało, który okazał się być przegenialny, przegenialny, lepszy od Variette. Kosztuje tanio, no tylko że przychodzi z Chin, nie? No więc nikt normalnie jednego eyelinera nie zamówi. No i byłam taka po prostu zachwycona tym produktem. On tu nie ma żadnych napisów, więc Wam go nie pokazuję. Aż słuchajcie, któregoś pięknego dnia, nie wiem, tu musiała pieprznąć jakaś ta, nie wiem, sprężynka. Eyeliner mi, nagle słuchajcie, biorę moją gąbkę do makijażu, mówię, dlaczego ona jest czarna? Otóż ten eyeliner się otworzył. Tam, gdzie mieszka ten nasz koleżka. I efekt jest taki, że on ciągle wysycha, ponieważ nie da się już go zamknąć. On sprężynuje. To sprężynuje bardziej lub mniej. Próbowałam go w związku z tym postawić, nie? Że jakby stał sobie, o tak, to by się nie otwierał. Otóż też nie, bo jak go postawię, to i tak sprężynuje i się otwiera. Więc po prostu go wypieprzam. I muszę sobie kupić pilnie Variettę. Dzisiaj się malowałam eyelinerem Stark i żeby go szlak trafił. Po prostu tak mi nie szło, słuchajcie, wyciąganie jaskółek. O! Obłęd, no żebym ja miała problem z wyciąganiem jaskółek, gdzie tyle, wiecie, lat i w ogóle maluję te kreski, no dla mnie to jest żenada. No i prawdziwy hit na koniec, a więc zapach 133 Angel Love, Bottega Veneta, zapach, którego została resztkunia i którego już się nie da wydobyć. Pytacie mnie przy okazji perfum Zazau, które perfumy są lepsze, czy lepsze jest Angel Love, czy lepsze jest Zazau. I powiem Wam w ten sposób. Trwałość jest taka sama i w przypadku Zazau ta trwałość jest rewelka i w przypadku Angel Love ta trwałość jest rewelka. Zazau nie traktowałabym jako inspirację. Nie kupowałabym tam perfum typu pod kątem inspiracji, choć oczywiście można. Kupiłabym właśnie na odwrót, czyli kupiłabym zapachy, czy to podzielone właśnie na te sety, tam świeży, owocowy, korzenny, aby na tej podstawie poznać zapachy.
I wtedy taki set tych 5 flakonów kosztuje tam 49,50. Macie kod ode mnie na tą podstawkę, kupujecie sobie taki secik i sprawdzacie. I ja już widzę, wtedy mówicie, o kurde, ten zapach jest piękny, to może bym go chciała później sobie kupić. Czyli ja bym tak traktowała Zazau, a Angel Love traktowałabym 1 do 1. Czyli mam jakiś swój ukochany zapach, albo chciałabym zobaczyć, czy ten zapach będzie dla mnie, a on kosztuje 400 zł. W związku z tym pójdę do Angel Love, wydam 15 niespełna złotych i będę mogła to przetestować. I taka jest według mnie różnica. Nie będę ukrywać, że dostałam też trzecią propozycję na znowu taką firmę od perfum, natomiast tutaj powiem Wam, bardzo się zastanawiam, bo też co za dużo to niezdrowo. W tym momencie to nie są dla siebie i Angel Love, i Zazau, nie są dla siebie według mnie bezpośrednią konkurencją. Jedne i drugie polubiłam szczerze i jedno i drugie za coś innego. Więc czy mam ochotę się bawić jeszcze w trzecie testy i jak to wszystko wyjdzie? Szczerze waham się. Natomiast 133 Angel Love Bottega Veneta to jest mój zapach. To jest mój zapach, który... Boże, mogę to powiedzieć, znaczy już to mówiłam kiedyś. Wykupiłyście. W końcu poczułam się jak te wielkie youtuberki, które coś polecają, potem jest to wykupione. Bardzo miłe uczucie, bardzo Wam dziękuję. I naprawdę 133 z Bottega Veneta, znaczy 133 z Angel Love Wam gorąco polecam. 15 zł, nie majątek, a radość bezcenna. Naprawdę to jest szał ciał. No i tutaj też się różnią te flakony, prawda? Bo w Angel Love to jest prosty flakon, to jest flakon skupiający się na tym, co jest w środku, w Zazau mamy to bardziej podane tak fancy. O! I skończyłam i powiem Wam, że jak na tyle produktów i ciągle zatykającą się mnie, i pewnie to też jest too much information, ale po prostu muszę natychmiast iść nos wysmarkać, to naprawdę się streściłam i jestem z siebie dumna. Dajcie koniecznie znać, czy stosowałyście któryś z tych produktów, a jeżeli nie macie ochoty pisać o denku, to napiszcie, jaka u Was pogoda, jak się czujecie, czy jesteście chorzy, czy jesteście zdrowi, co dzisiaj jecie na obiad. Tylko piszcie, bo to podobno tam podbija te algorytmy, więc będzie mi bardzo, bardzo miło. Wam życzę udanego dnia, wszystkiego dobrego, dużo zdrówka i uśmiechu. Całuję Was bardzo mocno. Do zobaczenia.